Czy sieciówki są złe, czy dobre, czy w ogóle powinny zniknąć z ziemi, to już zupełnie inny temat na inną rozmowę. I jednocześnie wszyscy wiemy, że to się nie stanie. Więc co my możemy robić, żeby podejmować tam mądrzejsze decyzje zakupowe i jak mądrze korzystać z sieciówek? Aktualnie jesteśmy w momencie, kiedy mają miejsce wyprzedaże. Ten taki słynny sezon, gdzie wszystko nagle jest 70-80% tańsze i widzimy te wszystkie bluzki, które kiedyś wisiały po 200 na wieszakach, teraz są za 30 zł. Na czym polega fenomen Zary? Zara, jak wiemy, jest to hiszpańska sieciówka, która jest generalnie najdroższą chyba dostępną sieciówką. Oferują produkty prosto z wybiegu, wprowadzają nowe kolekcje średnio co 2 tygodnie i jak nikt świetnie udają coś, co jest luksusowe. Zara należy do grupy Inditex i od 85 roku są ich holderem, czyli tak jakby matką. <laughs> Inditex jest matką Zary. Do grupy należą też inne sieciówki, takie właśnie jak Zara. Tutaj z tego co widzę Pull & Bear, Massimo Dutti, Bershka, Stradivarius, Oysho, Zara Home. Zara jest tylko częścią całej tej grupy. Na świecie ma ponad 2000 sklepów i są bardzo strategicznie ułożone w miejscach, gdzie jest no po prostu albo najwięcej ludzi, albo w premium lokalizacjach, które kojarzą nam się z naprawdę high fashion miejscami i tak naprawdę w których widzimy luksusowe marki. Poza tym minimalistyczny design sklepu, czyli białe pomieszczenie, cicha muzyka, generalnie duża przestrzeń i ulokowane na niej ubrania sprawiają, że wydaje nam się, że wchodzimy do jakiegoś pomieszczenia, które ma w jakiś sposób, nie wiem, być o stopień wyżej niż taka inna sieciówka, typu na przykład Stradivarius czy Sinsay, gdzie te sklepy targetują akurat młodszą widownię, wiadomo, to jest takie żywsze, bardziej kolorowe, bardziej napchane. Te sklepy mają mniejszą powierzchnię, natomiast Zara, nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, Zara jest zawsze duża. Ma ogromne pomieszczenie, a białe ściany, białe sufity, białe podłogi jeszcze optycznie powiększają tą przestrzeń. Także teoretycznie można powiedzieć, że tworzą luksusowe doświadczenie podczas zakupów w swoich miejscach. Może w czasie wyprzedaży to nie ma miejsca za bardzo, bo jak widzimy te sterty wymiętoszonych ubrań, to nie mamy takiego poczucia, że kupujemy coś luksusowego, jednak kiedy widzimy nowe kolekcje ułożone estetycznie, kolorystycznie, tylko po kilka sztuk na wieszaku, opłacają znane modelki do swoich kampanii. Ostatnia, którą pamiętam, to reklamowanie kosmetyków do włosów, czy takich żeli do włosów z Kają Gerber, córką Cindy Crawford. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo często widzę tam Anię Rubik. Nie wiem, czy to zauważyliście, ale im bardziej coś jest złe dla środowiska i im więcej ma za uszami, tym bardziej organiczne jest na wszystkich metkach. Typu Zara na przykład wprowadziła organic cotton, organic line, metki przy jeansach, że są z recyklingowanej bawełny, tutaj recyklingowany poliester. Jest to klasyczny greenwashing, bo to, że marka w jednym stopniu, oczywiście nie mówię, że nie korzystają z takich materiałów, bo jeśli to robią, to to jest to naprawdę świetne rozwiązanie, bardzo się z tego cieszę. Jednocześnie to, że w tym obszarze idą do przodu, nie znaczy, że w innych też są tacy super. Marka bardzo eksponuje swoje ekologiczne działania, jednocześnie ignorując inny problem, typu na przykład niehumanitarne warunki pracy, albo w jaki sposób pozyskują materiały, jakiej one są jakości, z jakich one są źródeł. Nie? Tymi metkami organicznymi i materiałami starają się przekonać kupującego w sklepie, bo tak naprawdę to on dla nich ma największą wartość, że Zara nie robi nic takiego i odgrodzić się jakimś murem. Poza tym tworzą nagłą potrzebę, właśnie tym, że wypuszczają kolekcje co 2 tygodnie, masz bezustanną potrzebę, no może nawet nie bezustanną, bo ja nie wiem, nie mam potrzeby wejścia do sieciówki. Nie mam takiego nawyku w sobie, jednak wiem, że kiedy tam wejdę, zobaczę coś nowego, coś innego. Są jedną z droższych sieciówek i tworzą projekty niecodzienne. Możemy tam znaleźć naprawdę zupełnie inne rzeczy niż w pozostałych sieciówkach. Poza tym Zara swoimi kampaniami i modelkami chce jak najbardziej i w jak najbardziej skuteczny sposób imitować luksusowe marki. Czyli wiecie, ten słynny brak uśmiechu albo poważna mina, czy jakieś nieoczywiste pozy. To wszystko ma sprawić, że ty czujesz się, jakbyś kupował luksusowy produkt. Wiele z tych rzeczy jest oczywistych, wiele już wiedzieliśmy na początku. Jednak jak kupować mądrze w Zarze? Możemy obejrzeć milion filmików na temat tego, jak toksycznie wpływają na środowisko, jak wiele zanieczyszczeń powodują, jakie obrzydliwe kampanie tworzą. Na przykład tutaj mówię akurat o tej ostatniej. To nie są jedyne problemy z Zary. Doskonale wiedzą, że konsumenci teraz patrzą częściej niż wcześniej na metki. Nie mówię, że zawsze i że często, ale na pewno jest to częstsze, że zwracamy uwagę na składy, więc ich materiały nagle są świetne. Ostatnio miałam taką sytuację, że dziewczyna do mnie napisała na TikToku, że zamówiła płaszcz w Zarze, który miał mieć 75% wełny, 25% poliamidu, jednak po otrzymaniu zamówienia, bo zamówienie złożyła online, okazało się, że na metce jest na odwrót, że to jest 75% poliamid i tylko 25% wełny. Ja miałam sytuację, że kupiłam płaszcz 80% wełna. Wyglądał świetnie, miał bardzo porządnie zrobione ramiona, jednak wełna wełnie nie jest równa. Jakość tego materiału, to, że coś jest podpisane wełna, nie znaczy od razu, że to będzie materiał, który nas ogrzeje i jest porządny. W moim przypadku było tak, że ten płaszcz po dwóch założeniach wyglądał, jakbym miała go 10 lat i nigdy w życiu go nie goliła. Bo wiecie, wełnę się goli. Ona się mechaci. To jest materiał naturalny, który ma taką tendencję do filcowania się. Nie mam z tym problemu, że muszę to robić. Cały czas uczę się, jak dbać o materiał w odpowiedni sposób, jak je prać, jak je prasować, jak często je prać i prasować. Ale kiedy widzę, że płaszcz kupiony tydzień temu po dwóch założeniach wygląda w taki sposób, uważam, że nie jest warty zachodu. Także myślę, że kluczowym elementem, który pomoże nam podejmować lepsze decyzje zakupowe, nawet w sieciówkach, jest zwrócenie uwagi na skład, jaki to jest materiał, jak on będzie się zachowywać. Zara ma całkiem długi czas zwrotu. Generalnie mamy od daty zakupu mamy 30 dni na zwrot produktu. Skupię się na zakupach online. Od otrzymania zamówienia ja mogę ten produkt sobie przetestować. Mamy takie prawo, żeby sprawdzić ten produkt.
I po 14 dniach, jeśli widzimy w nim wady, typu właśnie mechacenie się, odpadający guzik, rozpadające się spodnie, bo to też miałam ostatnio sytuację, że dziewczynie rozpadły się w ogóle spodnie po 4 praniach, to uważam, że powinniśmy korzystać z naszego prawa tego zwrotu. 14 dni od otrzymania zamówienia mogę ten produkt zwrócić bez metek, bez oryginalnego opakowania, bez paragonu. Mogę to zrobić. Dla jednych jest to nadużycie, dla mnie to jest bycie świadomym i mądrym konsumentem. Nie wiem, czemu miałabym się męczyć z jakimś produktem, który kupiłam, mając nadzieję, że posłuży mi przez lata, bo tak podejmuję decyzje zakupowe. Kupuję rzeczy na lata. Nie wiem, dlaczego miałabym zdecydować się na zostawienie go, jeśli nie spełnia moich oczekiwań, nawet w ciągu tych 2 tygodni. Potem, z tego co wiem, jest reklamacja. W ciągu tych 14 dni zwracają też koszt dostawy. Z tego co wiem, Zara na okres wyprzedaży usunęła możliwość bezpłatnej dostawy do domów. Wszystkie dostawy, nawet jak wydaliśmy 900 zł, to musieliśmy płacić za dostawę, gdzie do tej pory wystarczyło wydać 200, żeby dostać darmową dostawę do domu. Jednocześnie darmowe zwroty też się skończyły w czasie wyprzedaży i wszystkie były płatne. Więc to są też ważne informacje, które musicie mieć podczas zakupów na wyprzedażach w Zarze. Tutaj nie chodzi o potępianie zachowania, czy kupujesz w Zarze, czy nie. Wszyscy mamy dostęp do tych samych informacji o tym, co Zara robi, gdzie produkuje swoje ubrania, w jaki sposób. Mimo to są tam dalej klienci. Konsument, który łowi w lumpie, kieruje się tą samą ekscytacją, co konsument, który łowi rzeczy w Zarze na wyprzedażach czy w innych sieciówkach. Skupmy się na tej Zarze, bo to jest ostatnio taki dosyć częsty temat, który siedzi mi tak w głowie, bo jednak uważam, że te wyprzedaże są fajne. Nie bez powodu cieszą się tak ogromną popularnością, nie bez powodu ludzie nagle robią ogromne haule zakupowe z wyprzedaży, z Zary czy z innych sieciówek, bo to w sumie tyczy się wszystkich sieciówek, gdzie mogą naprawdę upolować bawełniane bluzki, lniane bluzki, czasem nawet jedwab w składzie za 30-40 zł. Poza tym nawet nie haule zakupowe, tylko te gotowe stylizacje, które widzimy w social mediach, nie na postach sponsorowanych. Te na Pinterestie, te na, nie wiem, na TikToku, takie zdjęcia, wiecie, jak są digital stylist, osoby, które układają ubrania w gotowy sposób dla ciebie na białym tle, żebyś mógł to sobie po prostu, oni myślą za ciebie, jak to ułożyć. Możemy hejtować ludzi, którzy tam kupują, ale jednocześnie, kiedy widzimy znane modelki, modeli czy osoby z social mediów, które to kupują i noszą i mają to idealne życie, jesteśmy tylko ludźmi. Powinniśmy się edukować o problemie i sami podejmować te decyzje, a nie od razu potępiać. Jakby też nie uważam, że po prostu da się to tak zero-jedynkowo opisać, że kupowanie rzeczy w sieciówkach jest złe, a w second handach dobre. Nie, tymi ludźmi kieruje ta sama ekscytacja i ta sama chęć znalezienia perełki za grosze. Bo da się też kupić złe rzeczy w second handzie. Też nie mogę powiedzieć, że to jest idealne rozwiązanie. Na pewno jest lepsze dla planety, ale czy lepsze dla nas jako konsumentów?
Nie, osobiście uważam, to jest tylko i wyłącznie moja opinia, że sieciówki nas do końca nie wykończą, a second handy nas do końca nie uratują przed tym, co się dzieje. To my musimy sami świadomie podejmować decyzje. To robię na tym kanale. Edukuję siebie najpierw, a potem dzielę się swoją wiedzą. Jakby to też jest, dla mnie to jest otwarta rozmowa, gdzie pytam też Was o Wasze zdanie. Jakie jest Wasze zdanie, gdzie Wy najczęściej robicie zakupy. Także jeśli tylko chcecie się tym podzielić, będzie mi bardzo miło, bo będziemy mieli pole do dyskusji. Bo fajnie jest podzielić się na obóz team lumpeksy, team nowe ubrania. Możemy znaleźć jakiś środek i rozwiązanie tego problemu, gdy obie te grupy umieścimy w jednym pokoju i posłuchamy obu stron. Uważam, że sieciówki dają nam dostęp do mody, do której normalnie nie mielibyśmy dostępu. Więc jak korzystać z nich mądrzej? Zwracajmy uwagę na składy, na jakość tego materiału, bo to, że coś jest wełna, tak jak już mówiłam na moim przykładzie, nie znaczy, że to będzie świetne. Patrzę na to w taki sposób. Widzę płaszcz, 50% wełna, a podszewka to 100% poliester. Okej, podoba mi się, jest na przecenie, ale jednocześnie jeśli podszewka jest z poliestru, to będzie dalej ubranie, które mnie nie ogrzeje na zimę. Ale mam też drugi płaszcz, który też ma 50% wełny, jest stówkę droższy powiedzmy, ale podszewka to wiskoza. A powiedzmy, że jest też bardzo podobny. To jest taka czysto hipotetyczna sytuacja. Wiskoza jest lepszym materiałem na podszewkę, wełna ma szansę spełnić swoją funkcję. To jest produkt, który mnie odgrzeje. Podoba mi się też. Ja nauczyłam się kupować ubrania na zasadzie cost per wear, czyli cena za założenie. Powiedzmy, że mam buty, które kosztują 100 zł. Jeśli założę je 10 razy, koszt ich założenia to 10 zł. Jeśli założę je 100 razy, to koszt ich założenia to złotówka. Wszyscy chyba mamy takie jedne buty, które kupiliśmy na jedną okazję, powiedzmy jakieś szpilki za 4 dychy, ale założyliśmy ją na jedną imprezę. Więc koszt ich założenia to 4 dychy. Jednocześnie, kiedy mam szpilki, za które zapłaciłam, nie wiem, 200 zł, ale ubieram je na każdą imprezę od kilku lat i generalnie łącznie założyłam je jakieś 100-200 razy, to ich koszt na założenie to 2 złote lub złotówka. Też jednocześnie dbanie o te rzeczy jest bardzo ważne, ale o tym pogadamy innym razem, bo to jest zupełnie inny temat. Składy, cost per wear i znanie swoich praw. Nie bójmy się oddawać tych rzeczy, czy reklamować. Nawet jeśli były przez nas używane, próbowaliśmy to odratować, pytajmy, czy możemy je zwrócić, czy nam pomogą, czy nie wiem, zaoferują jakiś bon w zamian, czy jakąś kartę podarunkową, jeśli już muszą cokolwiek. Sami też oferujmy jakieś opcje. Dlatego kocham skandynawską modę. Nie powinniśmy się kierować ich stylem tylko i wyłącznie, co swoją drogą też jest świetne, ale bardzo, bardzo podobny do minimalistycznego ruchu, który jest aktualnie trendem, więc ten styl też uważam, że jest trendem. Tylko ja odnoszę się raczej do ich wartości, do powtarzania rzeczy, do kochania ich, do dbania o nie, do noszenia ich przez lata. Nawet takie rzeczy z sieciówki, przecież rzeczy z sieciówek sprzed 10 lat, które na przykład ja mam u siebie w domu, bo ja mam swój taki własny drugi obieg. Wolę po prostu wziąć coś, co moja mama kupiła dawno temu w sieciówce i to założyć, i to nosić, i to lubić, niż iść do lumpeksu i kupić, nie wiem, dwie bluzki. Wolę tą opcję, bo nic nie musiałam kupować, pomimo tego, że ma w sobie sieciówkę. Tak naprawdę wspieranie trochę swojej kultury. Uważam, że mamy świetne polskie marki, czy to Kazar, czy Wittchen, Ochnik, które działają sieciowo, bo mają otwarte sklepy na wszędzie, <laughs> na powierzchni ziemi. No, w Polsce, na przestrzeni Polski działają też internetowo i chociaż nie działają na taką skalę jak popularne sieciówki, to jednak to jest sieć sklepów. Nie wiem, kiedyś Lumpex był czymś strasznym dla ludzi. Kupowanie tam kojarzyło się, że po prostu nie stać cię na sieciowe produkty. Aktualnie jest na odwrót. I jednocześnie, żeby nie powielić tego schematu, że zaraz będzie znowu na odwrót, zaraz, za 20 lat znowu na odwrót. Przy obecnej sytuacji dla wielu młodych osób nawet one nie mogą sobie pozwolić na taką sieciówkę. I idą na Shein albo do Temu. Myślę, że to idzie w tym kierunku, że ludzie nie będą kupować stacjonarnie w sklepach, żeby przypadkiem ich nie widzieli. Pewnie zaczną coraz więcej kupować online i nie wiem, wypruwać metki z Shein albo cokolwiek takiego, albo z Temu i żeby nikt nie widział, gdzie to kupili. Nie wiem, wydaje mi się, że nie przestanie, że to się nie skończy, czy Shein, czy Temu, tylko po prostu ludzie będą to robić w ukryciu, bo jak wiemy, te sklepy mają się świetnie, prowadzą aktualnie, a jednocześnie nie znam nikogo osobiście, kto by robił tam zakupy tak ubraniowe, więc myślę, że wiele osób po prostu się do tego nie przyzna. I to jest straszne, że oni się boją przyznać, że nie wiem, dobra, trochę to zleciało już z tematu, to też jest, wydaje mi się, że to jest ważny temat, który też chciałabym tutaj poruszyć. Może o tym pogadam z jakimś ekspertem, który mógłby się wypowiedzieć na temat tego, jak branża modowa działa ekologicznie, jak próbuje zmienić się w bardziej przyjazną dla środowiska. Chciałabym taką rozmowę przeprowadzić, ale dajcie znać, czy jesteście zainteresowani takim tematem. Tak, to by było generalnie podsumowanie tego, jak mądrze możemy podejmować decyzje zakupowe i możemy je podejmować w sieciówkach. Oczywiście pominęłam aspekt tej niehumanitarnej strony sieciówek, bo to jest temat, który wymaga osobnego filmiku. Nie wiem, żebyśmy przestali kupować w sieciówkach, one muszą być po prostu mniej dla nas atrakcyjne. A tego nie wiem, jak możemy dokonać jeszcze, bo są bardzo atrakcyjne. Także to by było na tyle. Jestem ciekawa, jaka jest wasza opinia i gdzie częściej wy robicie zakupy, czy nie wiem, second handy, czy lumpeksy, czy w ogóle nie robicie zakupów, czy sieciówki, czy może szyjecie swoje ubrania. Jezu, jak ja bym chciała szyć ubrania. To jest taka umiejętność. Albo nie wiem, co robicie. Czy kupujecie na Shein, czy na Temu, bo z tego, co słyszałam, tam też są fajne produkty. Także jestem ciekawa waszej opinii. Standardowo dziękuję za oglądanie, zapraszam na inne social media i do zobaczenia.